Siemanko, z tej strony Jaro i dzisiaj moim i waszym gościem jest Rafał Kijańczuk. Cześć Rafał.
Cześć wszystkim.
Pierwszy raz w W C A od czasu walki?
Tak, tak. Wtorek dzisiaj jest i przyszedłem do klubu tutaj, do trenera, do chłopaków pogadać, przywitać się. Wczoraj musiałem trochę odespać tu całą podróż, wszystko i nie chciałem się nawet z domu wychodzić.
No niestety, nie udało się, Rafał. Yy, co powiesz o samej walce? Co poszło nie tak w niej? Jak, jak ją oceniasz teraz tak na chłodno już z perspektywy czasu?
W walce co poszło nie tak. Przede wszystkim największy błąd to był ten middle kick, który kopnąłem, a którego nawet miałem nie kopać. W ogóle to nie było w planie. W ogóle nawet w planie był w ogóle zakaz kopania takich kopnięć. Ja chyba w ferworze walki już poczułem, że go trafiłem, zobaczyłem, że już mu tam, zobaczyłem, usłyszałem nawet, jak mu już łuk pęka brwiowy nad okiem i już poczułem tą, poczułem tą pierwszą krew i już tak chyba, chyba zbyt pewnie się poczułem i już myślałem, że zaraz go kopnę, to i jego sobie kopnąłem na, powiedzmy, wsadziłem mu nogę pod pachę. On tylko na to czekał, od razu przy pierwszej lepszej okazji mnie obalił i już tam swoją grę robił.
Yy, widziałem tutaj Piotrek Strus chyba właśnie przed chwilą ci pokazywał, jak mogło, można było z tego wyjść, tak było?
Tak, pokazywał właśnie, jak, co mogłem zrobić, jakoś tak inaczej. No ale to już na gorąco. No, tam też brakło mi trochę umiejętności tego wychodzenia. Tak jak mówię, ja jestem trochę początkującym zawodowcem. <laughs> Dopiero rok, dopiero rok w tym, więc jeszcze nie wszystko mam tak dobrze opanowane. Tam próbowałem bardziej chyba tak siłowo z tego wychodzić. No nie udało się tam przeciwnik, no dobry parter. Dobrze rozłożył masę ciała, dobrze kontrolował to wszystko, więc siłowo ciężko było cokolwiek zrobić tam.
Kiedy już yy, wyjechałeś do Rosji?
We wtorek. We wtorek byłem do Kazachstanu.
Do Kazachstanu właśnie, przepraszam. Yy, I jak tam aklimatyzacja, wszystko ok przebiegło, czy już były tam przed walką jakieś problemy się pojawiały?
Znaczy wiesz, za, przy takich wyjazdach zawsze coś jest nie tak, jeśli o to chodzi, to i czasami to nie pasuje, czasami to nie pasuje, czasami jedzenie nie pasuje, więc to nie jest jakieś, wiesz, wytłumaczenie, na, bo poprzednie walki wygrywałem mimo tego, nie? Ale tutaj było w porządku, wiesz, mimo że to był trochę taki górski klimat, dość wysoko w górach, to nie odczuwaliśmy tego w ogóle, tylko tą strefę czasową. Tak trochę nie przestawiliśmy się w ogóle przez cały wyjazd do tego. Spaliśmy powiedzmy do godziny, spaliśmy do śniadania, szliśmy na śniadanie, potem po śniadaniu spaliśmy znowu, bo kurę nie mogliśmy zasnąć powiedzmy do trzeciej, czwartej nad ranem i po prostu taki mieliśmy rozkład dnia. No ale to akurat do, na wpływ na walkę wpływu raczej nie miało, bo walka już była o takiej godzinie, można powiedzieć, że to w sumie na, w sumie nawet lepiej wychodziło dla mnie, nie? No ale tak to spoko, jedzenie, wszystko okej, więc tam raczej nic nie przeszkadzało.
Jaka różnica czasu tam była?
Pięć godzin.
To już pięć godzin to może solidnie zaburzyć dzień, co?
No jest, jest, tym bardziej, że my tam kró- jakoś y, krótko byliśmy. My we wtorek wylecieliśmy, zameldowaliśmy się w środę o siódmej rano tam w hotelu dopiero, więc mieliśmy takie trzy dni do walki, można powiedzieć.
Czy, Rafał, ta walka nie przyszła za wcześnie w twojej karierze? No bo tak jak mówisz, jesteś początkującym zawodowcem. No mimo że jest siedem zero, ciężko kogoś nazwać początkującym zawodowcem. Rekord fenomenalny, ale zrobiony właśnie w rok. Yy, czy po prostu nie za wcześnie przyszło tak duże wyzwanie?
E, jeśli chodzi o samą walkę, e, być może stawka, stawka pojedynku była za wysoka jak na ten moment. I mówię o staw-, mówię tylko o walce, nie mówię o przeciwniku, bo przeciwnik był do porobienia bez problemu. Może nie bez problemu, ale był do zrobienia. Bardziej chodzi mi o stawkę i co, i to, i to, co wiązało się w przypadku wygranej tego pasa, bo nie oszukujmy się, to kurde w rok to byłoby, książkę bym napisał <laughs> chyba, jak, jak w trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czy tam ile, <laughs> od debiutu do tego. Nie no, żartuję oczywiście z tą książką, ale, ale naprawdę to byłoby coś fajnego, to nie będę wszystkiego tam zdradzał, ale stawka była naprawdę wysoka, już nie tylko finansowa, ale i sportowo, co będzie później, to ja mogło to trochę przerosnąć i trochę mogłem trochę zgłupieć, no ale co się, trudno, tak, co się stało, to już się nie odstanie, nie ma co gdybać, nie ma co wracać, tylko trzeba iść do przodu.
Twój przeciwnik po tej walce przychodzi do U F C, z tego co tam się mówi, i ten pas będzie zwakowany, yy, więc też rozumiem, że gdybyś wygrał tą walkę, na pewno ty w tym U F C byś wylądował pewnie, co?
No, nie wszystko do końca dobrze wiem, nie wszystko mogę mówić, ale też było, no mówię, stawka była naprawdę wysoka tego pojedynku.
Myślisz, że w kolejnej już swojej walce możesz dostać ponowną szansę zdobycia pasa, czy jednak walki na przetarcie będą potrzebne?
Myślę, że nie dostanę na takiej szansy, bo muszę, bo trudno, żeby po przegranej dostać znowu walkę o pas. Nawet bym tego tak nie chciał, musiałem trochę e, jakiegoś takiego, mm, zrobić jakąś inną walkę, przede wszystkim przygotować się na trzy rundy, nie na pięć. Chociaż i tak nie wierzyłem w pięć rund. <laughs> Chociaż nie wiem, jakby wygląda w piątej rundzie, ale już myślę, że przy okazji, przy okazji tej walki zrobiłem dość dobrą kondycję już na walki trzyrundowe, że już nie będę, że już nie będę się bał tych trzech rund, bo tutaj przygotowałem się na pięć rund i myślę, że akurat to, to co mi zostało z przygotowań, to już zostanie i nigdzie nie ucieknie. A tak jak mówię, przeciwnik uciekł, uciekł. Jeszcze nie, nie jest pewny, ale najprawdopodobniej będzie w U F C. Taki minus tego, że nie złapię go na rewanż szybko, choć bardzo bym chciał. Ale mam trzy walki jeszcze na kontrakcie U M jeden i tak jak, tak jak słyszałem od e, tam od organizatorów, jeszcze będę miał szansę na zawalczenie o pas, jeżeli wszystko oczywiście dobrze pójdzie.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo z tego co pamiętam, właśnie zostały ci trzy walki w kontrakcie. A jak to wygląda teraz w Polsce? Czy masz jakiś kontakt z polskimi federacjami, czy M jeden jednak całkowicie blokuje ci możliwość występów dla na przykład polskich federacji tutaj w Polsce?
Hmm, jeśli, jeśli można tak powiedzieć, to to jeden z plusów <laughs> tego, że tego pasa nie zdobyłem, to to właśnie, że mogę tu jeszcze walczyć, nie? Śmieję się, że to jeden z plusów, chociaż na, na pewno wolałbym wygrać ten pas. E, no ale... No ale w tym momencie nie, nie będą mi chyba robili problemów. Do tej pory nie robili, więc podejrzewam i dalej nie będą robić i będę mógł zawalczyć w Polsce. I właśnie nad tym pracujemy. Mój menedżer już od wczoraj pracuje. Już e, powiedziałem mu, żeby szukał mi coś, żeby coś do wakacji zawalczyć, bo Mówię, nie jestem rozbity, tam mam jakiś drobny uraz, tam dwa tygodnie przerwy po walce sobie zrobię i wrócę do pełni sił i trzeba robić kolejną walkę.
No śliwka pod okiem piękna, <laughs> taka ładna, kolorowa. Są jakieś inne y, kontuzje, czy tylko to?
Z walki to tylko to, wiesz, oko, oko było napuchnięte, ale wiesz, tam było, wchodziło dużo ciosów, ale to nie były mocne ciosy. Nawet mnie głowa nie bolała po walce, więc to było tyle, że po prostu tego było dużo w parterze, takie wiesz, takie krótkie ty, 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 ale to nie było, nie było ani mocy, ani siły, wiesz, nie odcięło mnie tam w, w żadnej chwili, także nie mam żadnych urazów jakichś.
A pamiętasz, co się działo w twojej głowie, jak znalazłeś się właśnie, bo tam krucyfiks chyba wszedł i, i jakie były twoje myśli wtedy? Pamiętasz je?
No, myśli to pamiętam, nie będę tutaj mówił, bo nie będę tutaj, wiesz, bluzgał, ale wiesz, tam pod nosem to tylko kurde, wiesz, bluzgałem, wiesz, już, już nie tyle, że to, tą całą sytuację, że sobie pozwoliłem wejść na głowie, o, myślę, o kurde, ja i tylko tak. No już to taka już była ciężka sytuacja, wiesz, już sam krucyfiks to już była ciężka sytuacja, już, już ciężko z niej coś zrobić, jeżeli dob- zawodnik, wiesz, dobrze jest do, dobrze wyszkolony technicznie w parterze, tak jak on był, to naprawdę ciężko coś już cokolwiek było z tego zrobić. Jedyny błąd to właśnie był taki, że ja sobie pozwoliłem mu dosłownie wejść na głowę, nie? I... No i to po prostu w myślach sobie tam przeklinałem, może nie tylko w myślach, nie? <laughs> Ale wiesz, no pamiętam dużo tych ciosów, no nie robiły jakiegoś większego wrażenia na mnie, ale, no, ale, ale sędzia przerwał, bo już, bo zobaczył, że się szarpie, szarpie, no ale nic z tego nie ma i zapewne chciał oszczędzić mi dalszych jakichś, powiedzmy, uszkodzeń. uszkodzeń.
Trwa zła passa, Rafał, klubu, w którym trenujesz, <laughs> bo no nie da się tego w internecie nie widzieć, no bo co niektóre osoby tam ostro komentują to. Myślę, że w, w piątek na Army Fight Night już chyba ta passa zostanie przerwana. Macie w sumie pięciu zawodników z W C A, którzy walczą.
A, tak, pięciu walczy to na pewno ktoś przerwie, to nie ma, nie ma co jednak, nie? No ale faktycznie jest ta passa, szczególnie w tych, w tych pojedynkach na wysokim szczeblu, to wiadomo. Bo jakby nie było tam wcześniej też ktoś walczył od nas, jak to na tych galach na D F N-ie, czy gdzie tam i wygrywali walki chłopaki. No ale mówię, na tych wyższych szczeblach to no jednak są porażki. I, i nie to, że my nic tutaj z tym nie robimy, bo też będą zmiany pewne w przygotowaniach i tak dalej, no ale ja dopiero przyszedłem, przyszedłem na salę, jeszcze wszystkiego tam nie wiem i to wyjdzie, wyjdzie już w trakcie, nie? No, dopiero trzy miesiące minęły tego roku, zaraz kolejny rzut walk, tutaj już na A C A się przygotowują chłopaki. Ja też chcę do wakacji zawalczyć. Janek na początku lipca będzie walczył z Rockholdem.
Nie na początku czerwca?
Janek? Janek? Na początku lipca.
Czy szóstego lipca?
Tego lipca, tak, tak. A na początku czerwca A C A.
To oszukałem was, ta gala jest szóstego lipca, nie szóstego czerwca, <laughs> bo coś tam mnie pytali ludzie, powiedziałem szóstego czerwca.
No, no. Nie, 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 na początku, na początku lipca. A C A jest na początku czerwca, no i będą pewnie też inne walki, więc jest szansa na odkucie się i wrócić na dobre tory.
A jak w ogóle oceniasz, Rafał, bo to jest twoja kategoria wagowa, zestawienie Janka z Luke'em Rockholdem?
W sensie na pewno to jest, na pewno to jest bardzo fajne zestawienie dla Janka. Będzie na bardzo medialnej gali, ale to chyba największa, największa gala, jaką U F C robi.
To jest, to jest chyba jakieś, z tego co wiem, Rafał, to jest jakieś podsumowanie ty, fight tygodnia, fight week, coś tak.
Tak?
takiego, tak?
Tak, tak, dokładnie, bo tam jest, jakieś targi odbywają się, też tam jakieś różne są, te, były te, te Mistrzostwa Świata amatorskie w tym czasie kiedyś tam były robione. No dokładnie nie wiem, jak to wygląda, ale wiem, że to jedna chyba z dwóch tych największych gal U F C, jaką oni robią, bo robią właśnie tą w lipcu, największą, i jeszcze przed końcem, przed, przed Sylwestrem też taka duża gala zawsze. Obie, obie zawsze są chyba w Las Vegas, nie mogę się mylić, nie jestem aż takim, jakimś takim znawcą w tym. No ale to jest dobre zestawienie na pewno. Na pewno jest, <laughs> no przeciwnik wcale nie jest łatwiejszy niż ten, niż Santos, to na pewno. Na pewno jest bardziej medialny, na bardzo medialnej gali, będzie mógł się pokazać, więc to ciężka walka, na pewno ciężka walka przed Jankiem, i, ale myślę, że po tej ostatniej przegranej już <laughs> naprawdę to będzie bardzo zmotywowany do ciężkiej pracy i dobrze przepracuje ten okres. No ja będę mu w tym pomagał.
A na jak na ciebie wpłynęła ta przegrana pierwsza? No jest to jakieś, nie wiem, depresja, zmotywowanie do naszych pracy. Jak to odebrałeś w ogóle?
Nie, na pewno depresja nie jest, na pewno nic nie ma, nie będzie żadnych problemów z motywa- dalszą motywacją, raczej, raczej wpłynie to na plus, na jeśli chodzi o moją motywację. No słuchaj, no, zeszło ze mnie takie brzemię niepokonanego w końcu, można powiedzieć. Nie ma co ukrywać, ten dzień na pewno musiał na- nadejść. Nie ma w tym sporcie ludzi niepokonanych. Kwestia tylko kiedy zostaną pokonani. No przyszło tak, że przegrałem w walce o pas. To jest, to jest można powiedzieć szczęście w nieszczęściu, że w, do, w dobrej walce z dobrym przeciwnikiem, a nie gdzieś, wiesz, jakaś wpadka na lokalnej gali z jakimś lokalnym ugurasem. <laughs> Nie, bo tak też, bo to ta, ta, tak też w tym sporcie się zdarza. No, ale, ale jest niedosyt, jest niedosyt, bo ta walka była do wygrania. Dobrze zacząłem, dobrze się poczułem w pierwszych sekundach walki, no ale już dalej to się wszystko rozsypało.
Jakieś zmiany w przygotowaniach chcesz sam wprowadzić? Bo już nie mówię o tych, abstrahując od tych, które tutaj się pojawią, tam troszeczkę o nich już wiem, ale czy sam masz taką myśl, że kurczę, mogłem się do czegoś lepiej przyłożyć, do czegoś gorzej, czy absolutnie twierdzisz, że po prostu to był ten błąd taktyczny i ten middle?
Wiesz, to był na pewno coś, błąd ten taktyczny, przede wszystkim zaważył na tym. Yy, może, tak jak też mówiłem, brak doświadczenia tego, że trochę nie, nie potrafiłem trochę uspokoić tych emocji i zacząłem, no nie wiem, już robić rzeczy nielogiczne w tej walce, takie nierozsądne, można by powiedzieć. A jeśli chodzi o przygotowanie moje, to było dobre, na pewno było dobre, jestem tutaj zadowolony z tego.
Na pewno będzie trzeba trochę podszlifować ten parter, trochę te wychodzenie z tych takich, z takich pozycji. Trzeba będzie na to trochę nacisk położyć, większy, ale jestem tutaj ogólnie jestem zadowolony. Jestem zadowolony z tego, jak to, jak mi idą, powiedzmy, postępy w stójce. Może, może na walce też za dużo nie pokazałem, ale, ale, ale czuję to, czuję to na sparingach, czuję tutaj w przygotowaniach, jak to było. Z Robertem Zutkowskim pracowaliśmy nad stójką, jestem zadowolony z tych, z tych efektów, bo już, bo już mam taką czutkę, już mam takie odruchy pewne, że, że ciosy automatycznie mi wychodzą na ruch przeciwnika, powiedzmy, jest z tego jestem zadowolony. No ale będę jeszcze musiał teraz przepracować trochę nad innymi rzeczami i myślę, że do kolejnej walki już wyjdę zdecydowanie z innym nastawieniem, lepszym zawodnikiem, no i nie wiem, gdzie zawalczę, nie wiem z kim, ale on już będzie w złym położeniu. <laughs>
Ostatnie pytanie już, Rafał. Jak teraz spędzasz ten czas, kiedy nie trenujesz? Jakaś szcz- szczególna form, forma relaksu, czy po prostu, mówiąc tak kolokwialnie, się obijasz teraz i, i jak to wygląda?
Szczerze to nie wiem, nie wiem, co ze sobą zrobić teraz. <laughs> Teraz, no kurczę, taki mam okres, że no nie wiem, wstanę, coś tam obejrzę sobie, coś tam sobie pogram, no, przyjadę sobie tutaj na salę, tak jak dzisiaj, no ale, no ale nie, nie wiem, co robić przez resztę dnia, na przykład <laughs> teraz, nie? Bo trenować nie mogę, coś tam jakoś tak jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę e, nie zeszło ze mną ciśnienie po tej walce, nie? Jakoś te, jakoś te wygrane jakoś tak lepiej przychodziły. Tutaj już trochę muszę się trochę, mm, mówię, nie, nie wiem, no nie wiem, nie wiem, co sobie na razie począć i odpocznę sobie. Jadę chyba w, jadę jutro do siebie, tam do miasta, do rodziców, tam do znajomych, tam trochę się zresetuję. No i od następnego tygodnia jestem w Warszawie. Już tam delikatne jakieś ruchy będą na treningu. Też mam jeszcze taki, taki uraz drobny i muszę go trochę zaleczyć, więc dwa tygodnie od walki tam taki będzie odpoczynku, a, a, nie, a nie w treningu mocnym.
To wraca jak najszybciej, Rafał, do W C A. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas na wywiad. Moi drodzy, Rafał Kijańczuk, przyszły mistrzem jeden, udzielił nam wywiadu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze jest szansa na tego mistrza.